To pytanie pojawiało się kilka razy. Nie jestem techniczny. Czy poradzę sobie z obsługą pompy ciepła?
Oczywiście, ponieważ użytkownicy mają dostęp do ustawienia podstawowych parametrów pracy urządzenia. Nazwijmy to pod skórą tego, co widzi użytkownik, jest dostęp instalatorski. Tam mamy do dyspozycji 260 kilka parametrów i rzeczywiście możemy bardzo szczegółowo ustawić parametry pracy urządzenia. Najczęściej ustawieniem takich parametrów zajmuje się instalator bądź nasz dział serwisowy. Natomiast użytkownik, który korzysta z urządzenia, w zasadzie steruje temperaturą ciepłej wody użytkowej, czy temperaturą, którą chciałby mieć w pomieszczeniach, czy chciałby mieć na tak zwanym zbiorniku buforowym, czyli temperaturę dostępną na grzejnikach. Sposób zarówno dostępu, jak i samych ustawień jest czytelny. Projekt graficzny został przez nas przygotowany właśnie w taki sposób, aby zarówno w aplikacji, jak i na sterowniku dołączonym do urządzenia było to wszystko bardzo przejrzyste, żeby nie trzeba było bardzo głęboko przechodzić do ustawień parametrów, żeby łatwo można było odczytać to, co w tej chwili urządzenie jest w stanie nam dać, jeżeli jakie temperatury jakby jest w stanie nam teraz dać, ale również temperatury, które chcielibyśmy ustawić. Więc proszę się nie obawiać. To urządzenie jest bezobsługowe, natomiast minimalna obsługa, którą musimy włożyć w ustawienia, jest bardzo łatwa.
Bo rzeczywiście pojawiały się takie komentarze, w których niektórzy chcieli mieć więcej dostępów do pompy ciepła Thermatec niż mniej. Chcieli więcej ustawiać i Wy tych dostępów nie dajecie. Z jakiego powodu?
Dostęp do tych 260 kilku parametrów pracy, które są dostępne do ustawień instalatorskich czy ustawień serwisowych, no, przekazanie takiego dostępu użytkownikom niestety, nawet w sposób przypadkowy mogłoby spowodować pewne problemy. Aby takich problemów nie mieć, to my jesteśmy do tej dyspozycji, czy instalatorzy, którzy wykonywali montaż, są do dyspozycji, aby dostosować parametry pracy, techniczne parametry pracy urządzenia, natomiast sam użytkownik powinien skoncentrować się jedynie na tym, co chce osiągnąć w swoim domu, czyli jaką chciałby mieć temperaturę ciepłej wody użytkowej, czy jaką chciałby mieć temperaturę ogrzewanych pomieszczeń.